Siemka, z tej strony Szyszmonek. Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie aktualizację U R A. Stwierdziłem, że wrzucę parę dróg, które zdążyłem wykonać od czasu samej publikacji w październiku ubiegłego roku, ponieważ brakowało kilku dróg, na przykład w Unurze brakowało jeden plus dwa M pięć, bo było M trzy, a z jakiegoś powodu M pięć nie było, nie wiem, jak ja to projektowałem, jak i również wiele innych dróg, o które prosiliście, jak na przykład drogę w Nurze jeden plus jeden z pasami awaryjnymi, takimi wąskimi. Także przejdziemy sobie do omówienia, omówię każdą z tych dróg. No i jeszcze takie info, że jak oglądacie już ten odcinek, to znaczy, że paczka już jest wrzucona na Steamie i można z niej korzystać, także polecam sobie sprawdzić, czy się to pobrało. Steam raczej wiadomo, automatycznie aktualizuje. Wejść do gry i sobie obczaić te drogi, o ile korzystacie z moich paczek konkretnych. I większość tej aktualizacji dotyczy Unura, ponieważ w nim znacznie zwiększyła się ilość dróg, trochę Nura i Swura. I jest jedna droga do Tura dodana. Zaraz ją też pokażę, ale jej tu akurat nie ma, to może ją od razu zbuduję, żeby nie zapomnieć. jeden plus jeden to jest... To zaraz powiem, na czym ona polega, ale to może na koniec tą drogę ostatnią z Tura. A tak to skupimy się najpierw na Unurze. Więc tak, pierwsza droga to jest droga jednopasowa, jednokierunkowa, która jest szersza. Ma cztery albo pięciometrowy pas, chyba pięciometrowej szerokości pas. Idealna po prostu na takie zakręty, jakbyście chcieli robić takie wyłączone jakby z samego skrzyżowania prawoskręty. Tak jak ja na przykład robiłem w roadmassach, to ta droga jest idealna, nie trzeba się bawić node controllerem, tylko bierzecie sobie tą drogę. Ona ma oznaczenie jeden x, zaraz ją tutaj znajdę, o tak, jest, jeden x Unur. Ogólnie X to jest takie oznaczenie, że droga jest na przykład szersza, albo to jest jakiś jej wariant, taka dodatkowa, że tak powiem. Kolejna droga to jest jeden plus jeden M trzy X, więc zaraz wam powiem, o co z nią chodzi. Ta droga jest identyczna do jeden plus jeden M trzy, z tym, że zamiast, zamiast pasa rozdzielającego ma namalowaną powierzchnię wyłączoną. Przydatne, jeżeli ta wyspa jest naprawdę krótka i nie chcecie jakby robić samego pasa rozdzielającego, żeby rozdzielać jedną drogę na dwie jezdnie, tylko na przykład chcecie, nie wiem, na przykład zrobić sobie cztery minuty przerwy i zaraz kolejną na przykład kieszeń na lewoskręt. No wiecie, o co chodzi. Po prostu inny sposób budowania dróg z medianą, żeby nie było pasa rozdzielającego, tylko powierzchnia namalowana. Identyczna droga również trafia do Swura. Kolejna droga to jest jeden plus jeden X Unur. Jest bardzo podobna do drogi jeden plus jeden, z tym, że ma pięciometrowej szerokości pasy. Coś jak ta pierwsza droga, którą omawiałem, też takie na przykład na jakieś bardzo ostre zakręty. Można usunąć na przykład tą środkową, środkową podwójną linię ciągłą i jako taką drogę zakładową to zrobić. Kolejna droga jest identyczna, z tym, że ma dwa pasy w jednym kierunku zamiast po jednym pasie w każdym kierunku. Następnie kolejne dwie drogi to jest jeden plus dwa M pięć i jeden plus trzy M pięć. Brakowało tych dróg, bo z tego co wiem było jeden plus dwa M trzy i chyba było jeden plus I chyba było jeden plus trzy M... Nie, było tylko jeden plus trzy. Nie było innych unurów jeden plus trzy, są z innych paczek dróg, ale akurat tej nie było. Kolejna droga to jest jeden plus cztery, czyli na przykład można sobie najpierw dać parę unitów długości tego typu jeden plus trzy M pięć i później jeden plus cztery M dwa, żeby zrobić na przykład podwójny lewoskręt, jeden pas do przodu i jeden w prawo. Te dwie drogi na razie pominiemy, zaraz powiem wam, po co one są. Następne drogi to są drogi, które umożliwiają robienie szerszych median w Unurze, tak żeby można było mieścić w tych medianach podwójne lewoskręty. I mamy drogę dwa plus dwa M osiem, dwa plus trzy M osiem, trzy plus trzy M osiem oraz trzy plus cztery M osiem. Jak widzicie z tymi oznaczeniami, no to po prostu droga, która ma dodatkowy pas po boku, jest po prostu do zjazdu w prawo. Jakbyście nie chcieli robić pełnego skrzyżowania, albo na przykład z drugiej strony podwójny lewoskręt, a tu macie pas do skrętu w prawo, do wyboru do koloru. W końcu ta paczka nazywa się Uniwersalne Drogi, także staram się, żeby to było jak najbardziej kompletne. I jeszcze jedna droga, czyli cztery plus cztery M dwa. Na przykład jeżeli by ktoś chciał zrobić po prostu drogę trzy plus trzy, ale z dwóch stron byłyby zjazdy. No i teraz, żeby to uzupełnić, dodałem drogi dwa plus cztery M pięć i trzy plus pięć M pięć, czyli jeżeli mamy szeroką na osiem metrów medianę, ale chcemy zrobić jeden lewoskręt, o to, żeby to ładnie wyglądało, no to musimy po prostu medianę zredukować z ośmiu na pięć metrów, czy tam dokładnie w przypadku UNUR-a z ośmiu i pół na pięć metrów, to są trzy i pół metra szerokości pasy. I tutaj ten lewoskręt zrobić. Kolejne drogi do UNUR-a to są drogi pomagające w budowaniu tras, które mają trzy pasy do przodu. I w tym przypadku te dwie drogi już są przygotowane pod to. Mamy drogę cztery plus pięć M dwa oraz cztery plus sześć M dwa. To już jest takie chyba maks, jakie jest w tej paczce. I jak widzicie, ten czwarty pas na wylocie ze skrzyżowania to jest zatoka autobusowa, już jest to przygotowane. Bo raczej nie widzę, nie widzę takiego zastosowania, żeby ktoś robił cztery pasy do przodu, ewentualnie trzy pasy do samochodów i czwarty dla autobusów. No ale raczej chodziło po prostu o to, że mi brakowało ze skrzyżowaniami, jeżeli robiłem drogi trzy pasy w każdą stronę, z pasami dedykowanymi do skrętów, to brakowało mi właśnie tego czwartego na zrobienie zatoki autobusowej. No i w ten sposób powstała ta droga. Następne drogi to jest cztery plus cztery M pięć, cztery plus pięć M pięć oraz cztery plus cztery M osiem, czyli na przykład macie drogę taką trzy plus trzy M osiem, chcecie zrobić pasy do skrętu, do jakby zjazdu w prawo, no to proszę bardzo, jest taka droga. Także naprawdę jest multum opcji do budowania takich mega szerokich tras. Nie wszystkim się to przyda, ale z drugiej strony UNUR jest taką paczką, którą pobierają raczej ludzie, którzy mają sporo ramu, także myślę, że to polepszy, a nie pogorszy, mimo znacznego wzrostu miejsca zajmowanego przez tę paczkę, jakość tych, tej paczki. To tyle z dodatków do UNUR-a. Przechodzimy teraz do S F U R-a i w S F U R-ze dodałem głównie drogi z parkingami, albo nawet tylko drogi z parkingami. I jest to droga dwa plus dwa parking, dwa plus dwa M dwa parking, dwa plus dwa M pięć parking, dwa plus dwa M osiem parking, jeden plus dwa S dwa, P S dwa i w tym przypadku jeden plus dwa to jest wiadomo liczba pasów i P S to jest parking po jednej stronie i dwójka oznacza liczbę pasów, więc przy stronie, gdzie są dwie, dwa pasy. Ta droga będzie miała oznaczenie z jedynką, bo parking jest przy, przy pasie, przy pasie, przy części drogi, która jest jednopasowa. Znaczy droga jest jakby jednomiezdnią, ale wiecie, o co mi chodzi. W kierunku, w którym jest jeden pas. O, o to mi chodziło. Następna droga to jeden plus jeden G S P S, czyli po jednej stronie G to g-, g-, skrót był od grass, czyli trawa, ale to chodzi o drzewa. I z drugiej strony parking, czyli taka hybryd drogi jeden plus jeden G i jeden plus jeden P. Następnie mamy tą drogę, o której już wspominałem, czyli jeden plus jeden M trzy X z inną medianą. I kolejne drogi mogą wam zastąpić, kolejne cztery drogi mogą wam zastąpić parking lot roads, czyli drogi parkingowe. Jeżeli z jakiegoś powodu nie chcecie używać tych dróg z workshopu, które są dostępne, czyli tych z parkingami, pewnie je kojarzycie w ostatnim odcinku z Adventy, czy tam przedostatnim ich sporo używałem. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. To te drogi mogą być dla nich alternatywą. Mamy tutaj drogę jednopasową z takim parkingiem, tylko nie wiem, czy to będzie taki pod skosem, czy prostopadle, ale są tutaj różne warianty, możecie sobie to posprawdzać. Może nie będę tego próbował wytłumaczyć, bo się tylko poplątam, a sobie sprawdzicie sami. I kolejna taka osobna droga, jedyna droga, jaka wejdzie w tej paczce do tura, czyli jeden plus jeden T S, chyba tak się to nazywa, albo T S jeden. I ta droga wygląda tak, że mamy po prostu zwykłe torowisko tramwajowe, ale z jednej strony jest peron. Bo jak sobie zobaczycie na, do tura, zaraz wam pokażę, o co chodzi. Wejdziemy sobie tur, tramwaje i jeżeli jest zwykła droga z peronami, no to ona ma jakby peron z dwóch stron, jest nieco szersza. Ale jest równe, również, ale jest również droga w ogóle bez peronów. Nie o to mi chodziło. O, ta. Tak? Nie, nie ta. Która to była droga? Gdzie jest ta droga? Okej, tu jest droga bez peronów w ogóle. Ona w ogóle nawet nie ma ścieżek dla pieszych po bokach. Chcemy zbudować drogę tramwajową ze ścieżkami, używamy tej. Chcemy mieć peron na przykład tylko z jednej strony, używamy tej drogi. Ona ścieżkę dla pieszych też ma po drugiej stronie, żeby się to nie bagowało. No ale peron raczej jest zalecany, żeby robić tylko z tej szerszej strony, bo z tego co wiem dacie radę zrobić z dwóch stron, tylko to będzie słabo wyglądało. No nie? Ten przystanek jest już na trawie.
Więc to jest głównie aspekt graficzny. Te drogi są prawie identyczne. Ta, ta, z tym, że ta jest półtorej metra cięższa. Może się to przydać w określonych sytuacjach. Była prośba o tą drogę, także ją zbudowałem. Następnie nur. Mamy drogę jeden plus jeden x. W tym przypadku oznaczenie X oznacza wariant, który różni się tym od podstawowej drogi, że ma szersze pasy awaryjne, chociaż to są, na takie drogi raczej nie robi się pasów awaryjnych, ale są takie drogi po Polsce, gdzie rzeczywiście jezdnia wygląda w ten sposób, że jest spora odległość między samym poboczem a linią wyznaczającą krawędź zewnętrzną pasa ruchu. Następne drogi to jest dwupasowy nur, dwupasowy nur z pasem do zjazdu, trzypasowy nur, trzypasowy nur z pasem do zjazdu, pięciopasowy nur i sześciopasowy nur. Czyli teraz będzie z nura można robić drogi jednokierunkowe albo po prostu jakoś rozłączyć te dwie jezdnie, bo wcześniej w nurze można było prowadzić po prostu jedną drogę i nie za bardzo można było cokolwiek z tym zrobić. I tak wiem, jest to bardzo podobne do hura. Z tym, że tu są trzy i pół metra szerokości pasy, a w hurze są trzy przecinek osiem, czyli powinno być trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, ale jest trzy przecinek osiem, bo citieski nie pozwalają czegoś takiego zrobić, żeby było trzy przecinek siedemdziesiąt pięć, przynajmniej Road Builder ma takie ograniczenie do jednej liczby po przecinku, więc tak jak mówię, to jest podobne do hura, ale na przykład różni się tym, że mamy tam drogę pięciopasową i sześciopasową, tylko nie wiem, czemu na tej sześciopasowej nie ma strzałek, to musiało mi umknąć, ale to sobie dorobicie sami, jak ktoś będzie potrzebował. I wiadomo, te najszersze drogi to są do robienia skrzyżowań. Na przykład mamy trzy pasy do przodu, chcemy zrobić skrzyżowanie z światłami. Raczej to nie jest nic dziwnego, że, że z nura budujemy drogi, które mają skrzyżowania kolizyjne. Wiadomo, można też budować z nura bezkolizyjne, ale jeżeli wiadomo, budujemy jakąś taką trasę o wyższym standardzie, no to już się używa hura. Są to małe, subtelne różnice, ale jeżeli chcemy być dokładnie w budowie polskich miast, warto to uwzględnić. No i ja wam też daję taką możliwość, żeby budować nura na przykład z dwoma różnymi przebiegami dwóch jezdni po dwóch stronach, bo czasami tak jest, że droga biegnie, biegną te jezdnie obok siebie, ale później na przykład się delikatnie rozłączają, omijają jakieś przeszkody. Z tego co pamiętam, między Katowicami a Tychami jest taki fragment. Wstawię tu pewnie jakiegoś screena czy coś w tym stylu, tak żebyście mogli zobaczyć, o co mi chodzi. I do tego te drogi są. Także to już wszystkie zmiany w tej aktualizacji. Mam nadzieję, że wam się podobają. Śmiało piszcie w komentarzach, jakich dróg wam brakuje. I mogę zapowiedzieć, że jeżeli Citieski dwa nie będą miały jakiegoś wielkiego boomu pod względem jakości rozgrywki i wyglądu, no to powstanie paczka Unur Tram, ponieważ były narzekania na swój tram i że ciężko z jego pomocą budować szersze drogi, bo de facto się nie da niż dwa plus dwa z pasami dedykowanymi do skrętu w lewo, więc to jest tak biednie trochę. Jeżeli się chce na przykład zrobić taką drogę trzy plus trzy, to już nie za bardzo się da. Także mam nadzieję, że Unur Tram rozwiąże te problemy. No i to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie. Zachęcam do lajkowania, subowania, pisania swoich komentarzy. Do usłyszenia.